Się wkurwię, to tak zrobię, Genku. Odepnę tą przyczepkę. Zobaczymy, czy coś się zruszy. Kurwa, zjebało mi się tutaj. Moduł mi się zjebał chyba. Coś z jakiejś zwarcie zrobiłem i moduł mi się Byłem na serwisie. Ty popatrz tam, czy... Ale Nic jo? Nic tam nie działa.
Ty, kup sobie może.
Zobacz, tu musiałem rozpierdolić cały kurwa boczek.
Ale ty się na tym nie znasz.
Ale ja rozjebałem tam od tego, przy samochodzie, nie? Się wkurwię, to tak zrobię, Genku. Chcesz coś przekazać wielomilionowej widowni?
Siekierę z kluczem mi przywiozłem.
Dziubuś, ja nie wiedziałem, że ty dzisiaj potrzebujesz, mi już nie było, ty. Ja byłem na serwisie, kurwa, się pytać, jak zrobić, ty.
No, tylko nie próbuj nic.
Ty na twarzy jesteś ujebany.
Nie próbuj nic publikować ze mną, bo cię zgłoszę i ci zablokuję kanał.
Dlaczego ty? Ty szukasz partnerkę, ty.
Ty, zgłoszę cię i ci zablokuję kanał, jak coś publikuję.
Zluzuj, ziom. Na razie. Jutro robisz? Patrz, ta wasz biedny, ponury, kurwa. Wszystko zrobi sam, ze względu na biedę i nędzę. Pytałem się serwisanta, widzieliście, słyszeliście, bo nagrywałem. Puszczę wam to, zmontuję film. Powiedział mi, że nie ma tutaj żadnych bezpieczników, a ja wiecie, sprawdzałem schematy, w internetach siedziałem i okazało się, kurwa, tam pisali, że są jakieś bezpieczniki na tej centralce. Wiecie? No i ten, jebnął bezpiecznik, zobaczymy, czy to jest to.
Kurwa, Panie Boże, proszę Cię, żeby to było to. O, już się coś centralka odzywa. Panie Jezu, proszę Cię. Błagam. Zajebiście. Zajebiście. Kurwa, czy światła będą działać? Zaraz. Odpalimy go. O, kluczyka nie ma. Don't cry for me, cry, cry, cry. Cry, cry, cry. O kurwa. Czego światła nie działają? Może jeszcze jebnął jakiś bezpiecznik. Kurwa, jeszcze nie jest dobrze. Ten jest cały. Kurwa, męczę się już z tym z dobre 2 godziny, jak nie 3. Nie było świateł na tamtej stronie, wiecie? Kurwa, wam pokażę, co wymyśliłem. Musiałem puścić wiązkę dodatkową. Tutaj. A kurwa, zdejmę tę kamerę. Tu musiałem puścić wiązkę. Nie wiem, co jest. Tamta strona nie świeciła, nie wiem, czy wtyczka, wszystko było dobrze. No ale tu jak puściłem zasilanie od kabla odtąd, to działa. Dobra, zobaczymy, jak zrobię. Zrobimy test i zobaczymy, czy będzie działać. Ponurego technologii. Znikąd pomocy, wiecie? Ten kurwa na tym serwisie też mnie w błąd wprowadził. Dlatego robię wszystko sam.